Idę jak taran, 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 taran. Idę jak taran, taran, taran. Idę, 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 idę jak taran, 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 taran. Idę jak taran, taran.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wkurwiony, witam was w kolejnym odcinku z Clash Royale. A ogólnie witam was z nowego challenge'a, gdzie można zdobyć nową kartę Battle Ram i ona ogólnie będzie dostępna za parę dni. Chciałbym jeszcze wykorzystać ten moment, gdzie siedzi was najwięcej na moim filmiku. Yy, przypominam tylko i wyłącznie o konkursie, który będzie dwunastego lutego. Więcej informacji możecie znaleźć w moim poprzednim filmiku. Oczywiście link zostawiam wam w opisie, wbijajcie na fanpage'a, bo to wszystko będzie się działo przez fanpage'a. I jeszcze chciałbym dodać, że ostatnio Cyborg zrobił filmik na mój temat, czyli siedem szybkich faktów o wkurwionym. Link macie w opisie, też tam klikajcie, zobaczcie fakty na mój temat, bo niektórych to może zaciekawić. A więc co? Powiem wam tak. Widzicie tutaj osiem wygranych. Zrobiła to Ewelina. Tak. Dlaczego to zrobiła Ewelina? Ponieważ w momencie, gdy ruszył cały challenge, ja siedziałem w pracy dość do późna, no i poprosiłem Ewelinę, słuchaj, zrób mi y, ten challenge, ja sobie wejdę, otworzę skrzynki, później sobie zagram, pokażę widzom co i jak. No i Ewelina właśnie zrobiła, miała pięć wygranych do zera, później sobie zagrała, jak widać zakończyła y, cały challenge na ośmiu wygranych na swoich kontach też dość fajnie poszło, tam było po dziesięć wygranych, chyba po jedenaście też. Naprawdę zdolna babka. I tak, jest tutaj osiem wygranych, trzydzieści osiem kart i właśnie w tej skrzynce jest gwarantowany Battle Ram, czyli ta nowa karta. Sieć. Yy, jakim deckiem grała? Chciałbym wam tutaj pokazać i ogólnie sobie za chwilę zagramy tym deckiem. E, dobra, sprawdźmy. E, tak, tutaj przegrałem. No to, to Battle Ram. Właśnie tym deckiem, czyli Battle Ram, Tombstone, e, Executioner, Duża Pekka, Electro Wizard, Zap, Pompka, Lock. Tym deckiem można zobaczyć zero jeden, trzy zero, dwa zero. I dlaczego chciałem, żeby mi zrobiła to od razu z rana? Ponieważ gdy wychodzi nowy challenge na nową kartę, jesteśmy w stanie wygrać taki challenge, nawet zrobić dwanaście do zera, jeśli mamy naprawdę skilla. A dlaczego? Dlatego, że w tym momencie wchodzi dużo osób i Nikt tak naprawdę nie posiada dobrego deku, jeśli chodzi właśnie o nową kartę. Ewelina skądś sobie tam ściągła, ktoś tam zdążył zrobić ogólnie dwanaście do zera tym właśnie dekiem, który widzieliście przed chwilą. No i zrobiła, zrobiła, tak jak mówiłem, pięć do zera, no i zakończyła na ośmiu. Otworzymy sobie taką skrzyneczkę i zrobimy sobie dwa takie ataki na Classic Battle Ram Challenge. Ja ogólnie nie wiem, jak mi pójdzie, ponieważ będę pierwszy raz operować tą kartą i prosiłbym was także o komentarze na dole, kto trafił nową kartę albo czy ktoś wygrał dwanaście razy, bo wiem, że na moim fanpage'u gdzieś tam ktoś wrzucił screena, że wygrał chyba trzy razy po dwanaście. Naprawdę stary, gratulacje dla ciebie. I co? Piszcie, a my przechodzimy do openingu tej skrzynki. Będzie tutaj nowa karta, już zapewne wow, osiemdziesiąt procent społeczności Clash Royale ją posiada. Ja dołączam do tego grona razem z tobą, kolego. No to co? Lecimy, co nie? Może tu będzie jakaś legenda. Goldzik, Kanon, Zap. Yeah! Battle Ram! Drugi level będzie. A może wypadnie coś ciekawego, no niestety. Ale dupa, ale gówno. Jezu. Dobra, sprawdźmy tą nową kartę, bo to chodzi. Słuchajcie, Battle Ram, gdzie jest ta karta? Teraz jej będę szukać przez następne pół godziny na odcinku. Yy... Jest. Ah, czterysta trzydzieści hit pointsów, dwieście osiemdziesiąt damage'u, sto czterdzieści damage'u. Wow. Ogólnie wiecie, co to jest Battle Ram. To jest taki taran dwóch barbarzyńców zapierdala z taranem, jebie, później to pęka, no i zostają same barbariany i one idą pod samą wieżyczkę. Albo w najbliższy ogólnie punkt. Dobra. Ja oczywiście będę lamił na tym challenge'u. Zrobiliśmy sobie od razu drugi level. I co? No to za sto, nie, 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 nie. Zróbmy sobie zwykły Classic Battle Ram Challenge. <laughs> Ale mi bije, słuchajcie, naprawdę. Jeśli podobał się wstęp co do odcinka, zostawcie łapkę w górę, strzelcie łapkę w górę. Ja przypominam o konkursie, przypominam o filmiku i lecimy. Ale mi muli, co? Za dużo znajomych. Tak właśnie ten deck wygląda, teraz możecie zobaczyć. Gram pierwszy raz ogólnie tą kartą i gram pierwszy raz na moim koncie e, właśnie tym mm, egzekutorem. No poważnie wam mówię, bo jeszcze go nie wydropiłem, słuchajcie. Sprawdźmy, jak to pójdzie. Duża pekka. Nie jestem jakoś bardzo przekonany. Kurwa, ja już zjebałem na samym starcie. Dobra.
Mhm, zajebiście. Zajebiście. Tak, elitarne barbariany, najlepiej wyrzucić je od razu. Zajebiście, naprawdę, kurwa. Zobaczymy, co teraz tu będzie. Ewelina mówiła, że to już tak nie siada jak na początku. Wow, kurwa, to jeszcze lepiej nawet w sumie. Mhm. Dobra. Rozumiem tą całą powagę sytuacji. O Jezu. Well played. Spierdalaj, żaden well played. Nie jestem dobrym graczem w Clash Royale. Postawmy. No ewidentnie lepszy gość ode mnie. No. I tacy się zdarzają. Dobra. No, tutaj robisz dobrze, naprawdę. Zajebiście, zajebiście, zajebiście. Nie, ja nie wiem, jak Ewelina potrafiła wygrywać trzy do zera tym deckiem. Ups, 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 bo mnie tacy goście wkurwiają. Dobra, chuj, lecimy z tym Battle Ram, pierwszy raz. Wow, <laughs> hahaha. Kurwa, ale to pod, od razu pod wieżę leci? Ja pierdzielę. Czy to jest przesrana karta będzie? Executioner jeszcze się bawi. Proszę państwa, minuta dziesięć zaraz będzie. Zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie. Ty, ale to może być... To może być dobra karta. Słuchajcie, to może być dobra karta. W chuj, dobra karta. Postawiłem dwie pompki. Ciekawe, czy będę to umiał wykorzystać. A może się gościu podda, kurczę, no. Może się podda. No nie wiem w sumie. Wow. Zajebiście. Nie, on mnie tutaj wykończy tym balonem. Pierdolony. Ja pierdzielę, trzy execu- executonery. Wow, zajebiście, naprawdę. Dobra. Jebaniutki, dziewięć sekund, nie uda się. Ale dobry deck, co? pięć sekund. Wow! Yeah! Ile ich tutaj jest? Ile ich tutaj jest? Pieprzony. Wow, ja pierdolę! Ale siadło! Widzieliście to? Nie wierzę w to. Nie wierzę, że w ogóle coś ugraliśmy.
Ja jestem w szoku, słuchajcie. Lecimy z drugą walką. Czy przegramy, czy wygramy? Może i radę damy. Anto Pekka skład, tak, idealnie jesteś pod mój skład. Ta pompka, to... Ja nie wiem, co się stało w ogóle. Ha, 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 ha. Rzucił od razu. Zobaczmy. Nie, jeśli ja to jeszcze raz wygram, to będę kozak, słuchajcie, będę kozak. Wow, golem. O Jezu. Hmm. Dobra, duża pekka. Zobaczymy, co ona tutaj pokaże. Może to jest błąd, co teraz robię, ale sprawdźmy ogólnie. Mhm, zajebiście, naprawdę udało ci się to zrobić, chłopie, w zajebisty sposób. Pierdolona rasa. Jezu, ten egzekutor to chce mi wykończyć tą dużą pekkę. Nie, to chyba się nie uda już wygrać, słuchajcie. To się chyba nie uda wygrać, albo jeszcze przynajmniej spróbujemy. Tak? Nie, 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 nie. Gościu ma golema. Ale pierwsza walka była kozak, co? Ja sam w ogóle nie mogę się nadziwić to, że zrobiłem gościa na trzy. Tak. Dobra, ładuję tą pompkę. Nie wiem, jak to będzie, słuchajcie, teraz w tym ataku, bo... Kurwa! Spoko, thanks, kurwa, thanks, thanks. A chuj niech tam se wali, kurwa, w dupie go mam. Czy wygramy, czy przegramy, radę tutaj dzisiaj damy. Tak. Yeah. Yeah. Dobrze ci idzie. O, kurwa.
<laughs> Nie, no to może by się udało. To może i by się udało, słuchajcie, ale kurczę, te, ta nowa karta, ten egzekutor naprawdę, słuchajcie, jest dobra, co? No i dobra, good game. Dzięki, stary. Tobie też życzę G G. No i co? To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co trafiliście, czy trafiliście coś ciekawego, może jakąś legendę. I napiszcie ogólnie, na którym levelu macie tą nową kartę. Jak widać, ja mam na drugim levelu, nie chcę więcej, słuchajcie. Ja patrzę swoich deków. Ten Battle Ram, fajny, co nie? Fajna karta, dość mocna. To jest taki Sparky. I to tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Dziękuję za subskrypcję, za lajki, bardzo serdecznie kłaniam się nisko. I, i pamiętajcie, jeśli chcecie wyjebać jakieś drzwi lub ścianę, lub co tam ogólnie chcecie, no to użyjcie sobie cygańskiego tarana. To tyle, cześć, trzymajcie się.